Witam kochani na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców i dziś kolejny rozdział, czyli rozdział siedemnasty książki Lena z siódmej A. Czy tak teraz miała, miało wyglądać życie Leny? Nie tak to sobie wszystko wyobrażała. Znienacka runął jej dotąd uporządkowany świat, a tego się zawsze najbardziej obawiała. To dlatego broniła się przed miłością. Tak się jej przynajmniej wydawało. Przyjaźń między Kają a Niną także legła w gruzach, a skoro tak, to i cząstka niej samej nie była już stałym elementem tej budowli. Do tej pory były nierozłączne. Nie zostało już nic z tego. Urodziny Niny były jedną wielką porażką. Obie złożyły jej życzenia, usiadły przy okrągłym stoliku w rozproszonym przez stylowe lampki półmroku. Zamówiły gorącą czekoladę i firmowe ciastka. Rozmowa się nie kleiła. Kaja mówiła wyłącznie do Leny i Nina też. Do siebie praktycznie się nie odzywały. Potem było coraz gorzej. Żadnego kontaktu przez Messengera między nimi. Lena próbowała jeszcze ratować sytuację i umawiać się z nimi w pizzerii na Zawalnej lub w cukierni na Kasprowicza. Będzie Kaja? Dopytywała Nina. Będzie. Mam ochotę spotkać się z wami obiema. Ale ja nie chcę się z nią spotykać. Po co? I tak nie będzie ze mną gadać. Dlaczego nie chcesz dać jej szansy? Drążyła Lena. Ona nie ma nic przeciwko naszym spotkaniom ani tobie. Bredzisz, odpowiadała Nina. Ona mnie olewa. Dlatego jej nie przeszkadzam, yy, że i tak będzie gadać tylko z tobą. Chyba powinno być dlatego jej nie przeszkadza, że i tak będzie gadać tylko z tobą, ale czasem mi się zdarzają literówki yy, w druku i nie jest to niczyja wina. Ale ty też mówisz wyłącznie do mnie, a do Kai się nie odzywasz, nie dawała za wygraną Lenka, bo nie chcę się narzucać. Ja to kończę. Po moich urodzinach nic się nie zmieniło. Jest jeszcze gorzej. Nina napisała, tak jak wcześniej postanowiła, długi list do Kai. Wyjaśniła, dlaczego kończy tę przyjaźń i podziękowała jej za nią. Lena czuła bezradność. Zawsze uważała, że to jedno z najgorszych uczuć.
Gdy nic już nie można zrobić. Początkowo nie chciała przekazać listu Kai. Była poirytowana, że Nina miesza ją do tego, ale w końcu uległa. Jeśli jej go nie dasz, wyślę pocztą. Ja już zdania nie zmienię. Nie zmienię. Dałam jej dostatecznie dużo szans. Lena doszła do wniosku, że mama miała chyba rację. Na siłę przyjaźni uratować się nie da. Wręczyła więc list Kai. To od Niny, powiedziała. Chyba nie są to dobre wiadomości. Obserwowała przyjaciółkę podczas czytania tego listu. Kaja była smutna. Ta przyjaźń była dla mnie ważna. W końcu tak długo się znamy. Przykro mi z tego powodu, powiedziała drżącym głosem. Lenie zrobiło się żal Kai. Oczy przyjaciółki zaszły łzami, ale ku zaskoczeniu Leny już na kolejnej przerwie zachowywała się tak, jakby się zupełnie nic nie stało. Podczas zbiórki harcerskiej, na której razem z zuchami temperowała rurki do napojów, by wykonać z nich bransoletki lub rozpra- rozprasowywała je, kładąc trzy obok siebie, żeby powycinać z nich wisiorki bądź zrobić szerokie bransolety przy użyciu dziurkacza i kolorowego sznurka. Lena rozmyślała o Antku. Dlaczego zrobił się wobec niej taki chłodny? Dlaczego tak mało pisał? Zaraz sobie palce rozprasujesz tym żelazkiem. Z zamyślenia wyrwał ją głos Luizy. Gdy ty, gdzie ty jesteś myślami, dziewczyno? Zuchy za chwilę kończą zbiórkę, a my musimy pomyśleć o przygotowaniu szlachetnej paczki i o kiermaszu świątecznym. Trzeba zbierać pieniądze na letni obóz, a potem, yy, aby potem jak najmniejsze koszty były. Lena wiedziała, że każdy obóz to prawdziwe wyzwanie i trzeba o nim myśleć już zimą. Ekipa składająca się z kilkunastu osób jechała już tydzień wcześniej na tak zwaną kwaterkę, by ustawić latryny, kuchnię, magazyny pod obóz komendancki, prysznice, wszystko pod namiotami z wyjątkiem latryn. Później był czas na pionierkę, czyli rozstawianie reszty namiotów, kanadyjek bądź motowanie pryczy z żerdzi i sznurka do snopowiązałki i składanie szafek. Namioty mieli duże, dziesięcioosobowe, po tygo...
Po tygodniu y, apelem i grą terenową zaczynał się oficjalny obóz. Na ostatnim obozie zuchy miały program tematyczny związany z Dzikim Zachodem. Teraz należało przygotować inny temat. Zawsze tak robili. Programy tematyczne łączyły zabawę z nauką. Zuchy uczyły się wiązania węzłów lub rozpalania ogniska. Zdobywały sprawności indywidualne i grupowe. Odbywało się to na tej samej zasadzie, co w harcerstwie, tylko różniło się wyglądem naszywek. Zuchów były trójkątne, a nie okrągłe. Pamiętacie, jak wkręcaliśmy zuchy w tym roku? Luiza wybuchnęła śmiechem. Pytanie numer jeden. Czy ktoś jadł kałaty z cebulą? Miny zuchów bezcenne, śmiała się. Albo jak Samanta kazała zuchom szukać wiadra baj... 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 Bajldejlnu. Boże, <laughs> napisałam, teraz nie umiem przeczytać. Przypomniało się Hani. I jeszcze miały znaleźć kapodaster, wtrąciła Lena. Najfajniejsze, że dały się wkręcić. Szukały po całym obozie. Hania miała wciąż rozbawioną minę. A pamiętajcie, pamiętacie, jak przerzucaliśmy zuchy przechodzące do harcerzy przez ognisko? Jeden był za ciężki i wpadł do ognia. Śmiała się, trzymając się za brzuch. Dobrze, że nic mu się nie stało, powiedziała Luiza, też się śmiejąc. Luiza, a ty nie bądź taka święta. Razem z innymi y, raport karny dostałaś za drużynę Actimela. Przypomniało się Lenie. To prawda, wybuchnęła śmiechem Luiza. Nie wiem, co w nas wtedy wstąpiło, że wyskoczyłyśmy w nocy wrzeszcząc: drużyna Actimela! A tu akurat komendant z drużynową szedł. Albo alarm nocny. Pamiętacie, jak Zuzia się nabrała? Drużynowa wyciągnęła wszystkich z namiotów, nastraszyła, że jakiś bandzior grasuje po lesie i że trzeba koniecznie wydostać się do miasta, mówiła Oliwia. Wtedy nadjechał pan Zenek z chłopakami takim ciemnym busem. Byli zamaskowani. Powciągali zuchy do samochodu. Wszyscy świetnie się bawili, tylko Zuzia się rozpłakała. Uwierzyła drużynowej i była pewna, że zostali porwani. Niech nas pan wypuści, wołała. Mam w domu trochę pieniędzy, w skarbonce. Wszystko panu oddam. Bardzo pana proszę.
A, po, a pan Zenek jeszcze tym busem w kółko jeździł, dodała Lena. Mina Zuzi, gdy dojechali na miejsce i wysadzili zuchy, bezcenna. Nagle zobaczyła ognisko harcerzy i usłyszała dźwięki gitar i śpiew. Pamiętam jednak, że długo była przejęta, mimo że już mogła się czuć bezpiecznie, powiedziała Samanta. Jako jedyna chyba uwierzyła w tego bandziora i porwanie, stwierdziła Luiza. Po zakończeniu zbiórki z zuchami harcerze uzgodnili szczegóły szlachetnej paczki. Rodzinę, któr, która miała zostać obdarowana, mieli już wybraną. Starania o darczyńców też już przynosiły efekty. Drużyna, do której należała Lena, obejmowała taką rodzinę, rodzinę opieką aż do wakacji. Na wiosnę mieli w planie pomalować dwa pokoje, kuchnię i łazienkę w domu państwa Stolarskich i ich czwórki małych dzieci. Musieli więc zdobyć fundusze na farby i rzeczy potrzebne do malowania bądź sponsora, który na przykład im to wszystko podaruje. Jak było na zbiórce? Spytała mama, gdy Lena weszła do mieszkania i zdejmowała kurtkę. Dobrze, mamo, a co u was? Mama się posklejała, roześmiał się tato. Jak to się posklejała? Zdziwiła się Lena. Chyba się rozkleiła. Nie, posklejała. Jak tak dalej pójdzie, to będziemy ją mieć w domu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przyklei się do krzesła i jeśli będzie chciała wyjść, choćby na chwilę, to właśnie z nim. Wesoło rechotał. Zresztą to nawet nie głupie rozwiązanie. Zawsze będzie mogła usiąść niezależnie od miejsca. Zbyniu, proszę cię, przestań. <laughs> Powiecie, o co chodzi? Buta sklejałam. Mama wygięła usta w grymasie niezadowolenia. Nie, nie wiedziałam, że ten klej jest aż tak mocny. Agnieszka najpierw przykleiła buta do ręki, a gdy udało jej się wyswobodzić, to okazało się, że palce sobie skleiła. Wybuchnął śmiechem tata. Dobrze, że w porę z pracy, w porę z pracy wróciłam. Oj, kobiety, dodał.
To jeszcze nic, wtrąciła Majka, wchodząc do kuchni. Skierowała się w stronę lodówki i otworzyła ją i zlustrowała wzrokiem. Kinga mi opowiadała, że jej mama przed randką z jej tatą umyła głowę, nakręciła na wałki włosy, a że była spóźniona, to włożyła głowę do nagrzanego piekarnika, by szybciej wyschły. O matko jedyna, jęknęła mama. Nic jej się nie stało? Coś tam się stało, ale nie pamiętam dokładnie co. Trwałych śladów w każdym razie po tym wydarzeniu nie ma. Majka wyjęła masło orzechowe. Po co wkładacie je do lodówki? Trudno się potem rozsmarowuje. Nie miała suszarki? Zdziwiła się Lenka. Kiedyś nie było tak łatwo kupić suszarkę jak dziś, wyjaśniła mama. Może to i dobrze, bo ludzie nie myślą czasami, odezwał się tata. Yy, mało to się słyszy o śmiertelnych wypadkach, bo ktoś suszył włosy w wannie pełnej wody i suszarka z rąk mu wypadła. Śmierć na miejscu. A dlaczego? Spojrzał najpierw na Lenę, a potem przeniósł wzrok na Majkę. Woda jest bardzo dobrym przewodnikiem prądu, odpowiedziały niemal równocześnie. Mądre mam kobiety w domu, powiedział z dumą. Yy, każda? Spytał podchwytliwie. Lena nie wiedziała. Każda, odparła Majka, ale destylowana bardzo słabo. A dlaczego? Dopytywał. Normalna woda ma sporo elektrolitów i jonów, które są wprawiane w ruch w wyniku przyłożonego napięcia elektrycznego. Popisywała się swoją wiedzą siostra Leny. Zawiera jony różnych pierwiastków. Destylowana ma bardzo mało tych jonów. Brawo, Majka! Tato pochwalił córkę. Jestem pod wrażeniem. Mama uśmiechnęła się ciepło. Ale tatę też muszę pochwalić. Dziś zarejestrował się do lekarza pierwszego kontaktu, a namawiałam go przecież do tego ponad pół roku, westchnęła. Jest chory? Majka wpatrywała się w ojca badawczo. Tego jeszcze nie wiem, bo nie byłem u lekarza pierwszego kontaktu. Chciałem od razu pójść do tego ostatniego kontaktu. Zbysiu, czy ty musisz tak okrutnie żartować? Mama miała zagniewaną minę.
Po co wszystkich po kolei przechodzić, roześmiał się. Nie lepiej na skróty? O czym wy znów mówicie? Nie zrozumiała Lena. Jaki lekarz ostatniego kontaktu? Ten, który pracuje w prosektorium, uścieli, uściśliła Majka. Patomorfolog. Ten od sekcji zwłok, dodała. O matko, jęknęła Lena. No widzisz, dziecko straszysz, zezłościła się mama. Oj tam, oj tam, skwitował tata. Zaraz straszysz. Lenka, na żartach się nie znasz? Spytała Maja, stając w obronie ojca. Wolałbym, byście tak nie żartowali, powiedziała później mama. Lena udała się do swojego pokoju. Spojrzała na zegarek. Nie było jeszcze tak późno. O tej godzinie zazwyczaj podsyłała Antkowi tematy przerobione w szkole bądź numery zadań i strony, na których się znajdowały, a które należało rozwiązać w domu. Już miała to zrobić, ale podjęła błyskawicznie inną decyzję. Spakowała do torby zeszyty, wzięła z komody książkę Pięć sekund do I O i wyszła do przedpokoju. Włożyła najpierw buty, potem kurtkę, zapięła zamek, założyła na głowę czapkę, a szyję owinęła szalikiem. Wychodzę na chwilę, zawołała. Dokąd? Niedawno wróciłaś ze zbiórki. Mama jakby wyrosła spod ziemi, tuż obok niej. Muszę choremu podrzucić zeszyty, wyjaśniła. Komu? Oj, mamo, nie znasz. To nowa osoba z naszej klasy. Doszła w tym roku. Nic mi na ten temat nie mówiłaś, zdziwiła się, bo to nie jest ważne. Doszła i już. Daleko mieszka? Blisko. Dam jej zeszyty i wracam. Lena nacisnęła klamkę, klamkę, otwierając drzwi i szybko je za sobą zamknęła. Przekręciła klucz w zamku i skierowała się do windy. Skłamała, że dojście Antka do jej klasy nie było ważne. Dla niej stala, stawało się coraz ważniejsze i smuciło ją to, że przez ostatnie dni ich kontakt był tak lakoniczny. Najpierw namącił jej w głowie, choć wcale tego nie chciała. Zapraszał do swojego świata, a potem takie coś. Pomyślała, że niech się dzieje co chce. Pójdzie i na własne oczy przekona się, o co Antkowi tak naprawdę chodzi. Na dworze było ciemno, zimno i nieprzyjemnie. Czuła chłodne podmuchy wiatru i wilgoć w powietrzu. Mimo to zdecydowała się pójść, a nie podjechać tramwajem. To był tylko jeden przystanek, a i tak musiałaby się cofnąć.
Przeszła więc most Trzebnicki i skrótami obok stacji benzynowej, a potem hipermarketu dostała się na promenady wrocławskie. Odnalazła blok i drzwi prowadzące na klatkę schodową. Wcisnęła pierwszy domofon. Słucham? Dobiegł ją głos. Jestem koleżanką Anka, Antka Jaworskiego, powiedziała drżącym głosem. Pomyłka, usłyszała, nikt taki tutaj nie mieszka. Wcisnęła drugi przycisk domofonu. Bała się, że za chwilę nie będzie słyszała głosu rozmówców po drugiej stronie, bo tak bardzo waliło jej serce. Ciało paraliżował strach. Cały odcinek od gardła do żołądka miała ściśnięty. Czuła się jak na rollercoasterze. Wciskała kolejne przyciski bardzo pospiesznie, by nie stchórzyć i nie uciec. Skoro już tu jest, to niech będzie co ma być. Tak? Jestem koleżanką Antka Jaworskiego, powtarzała jak automat. Pomyłka, Antek z rodzicami mieszka pod ósemką. Zamarła. Nie wierzyła w to, co usłyszała. Dziękuję, odparła po chwili milczenia. Wzięła głęboki oddech, wstrzymała go na chwilę, a potem powoli wypuściła powietrze. W świetle lampy dostrzegła parę wydobywającą się z jej ust. Wcisnęła domofon z numerem osiem. Słucham. Głos był kobiecy, miły. Jestem koleżanką Antka z klasy. Przyniosłam zeszyty. Nazywam się Lena Machejko. Czy mogłabym mu je przekazać? Ależ oczywiście. Głos nadal był ciepły i serdeczny. Wejdź. Rozległ się dźwięk otwierania drzwi prowadzących na klatkę schodową. Lena pchnęła je lekko. Miała ochotę uciec, zniknąć, zapaść się pod ziemię. Tylko co by to dało? Przecież powiedziała jego mamie, jak się nazywa i po co przyszła. Korytarz był czysty i nowoczesny. Podłoga i schody wyłożone grafitowymi ciemnymi kaflami. Drzwi przestrony, przezroczyste. Wprawdzie widziała już nowocześniejsze, takie z ogromnymi grafikami bądź wmurowanymi wzorami na kształt obrazu, wyglądały jak w ekskluzywnych hotelach. Weszła po schodach, doszła do czwartego piętra. Drzwi były otwarte, a w nich stała uśmiechnięta mama Antka. Widziała ją już wcześniej na zdjęciach, które Kaja odszukała w internecie. Jesteś Lena?
Cieszymy się, że przyszłaś. Zapraszam do środka. Nie ma takiej potrzeby. Antek stanął obok matki i wpatrywał się w nią lodowatym wzrokiem. Skoro przyniosłaś te zeszyty, to daj, oddam ci w szkole. Niedługo wracam. Jego ton był równie zimny jak oczy. Lena się spieszy, spojrzał na matkę. Z twarzy kobiety zniknął uśmiech. Przez chwilę patrzyła synowi prosto w oczy. Zaproś koleżankę do środka. Zwróciła się do niego cicho, ale tonem nieznoszącym sprzeciwu. Przeniosła wzrok na Lenę. Wejdź, skarbie, serdecznie zapraszamy. Uśmiechnęła się do niej. Ale, ale... Dziewczyna dukała, czując, jak pieką ją policzki. Nie chciałabym sprawiać kłopotu. Lena czuła się niezręcznie. Chyba nigdy w życiu nie była jeszcze w takiej sytuacji. Chciała przecież dobrze. Wszystkiego się spodziewała, ale nie czegoś takiego. On nie chciał jej zobaczyć. Nie chciał jej nawet wpuścić do mieszkania. Nie miał najmniejszej ochoty na jakikolwiek realny kontakt z nią. Był wściekły, że przyszła. Wejdź, powtórzyła mama Antka, a chłopak odsunął się od drzwi, robiąc przejście. Przekroczyła próg mieszkania z uczuciem, jakby przekraczała wrota piekieł. Była wystraszona, niepewna. I w tym miejscu kończy się rozdział, skończył się rozdział siedemnasty. No i zapraszam już niebawem do wysłuchania rozdziału osiemnastego Leny z siódmej A. Tymczasem do widzenia Państwu, miłego popołudnia i wieczoru życzę. Siema młodzieży, do następnego spotkania. Pa, pa.